Cześć, siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, tak jak było w mojej ankiecie, którą zrobiłem dla was na YouTubie, było głosowanie, którego ogórka mam stestować jako pierwszego. Czy to będzie Hot Mama Pickle, czy Big Papa Pickle. Pomysł podsunęła mi moja dziewczyna, więc zamówiłem oba ogórki. No i co? Spytałem się was, którego byście chcieli jako pierwszego zobaczyć w teście na moim kanale. Zagłosowaliście, co widać tutaj w ankiecie. Tak więc robimy to, widzowie. No i zapraszam was oczywiście na ten odcinek. A więc widzowie, zobaczcie. Oprócz dwóch ogórków, które zamówiłem, przyszedł do mnie jakiś cukiereczek, którego sobie spróbujemy. Pewnie też jest słodki, tak jak pod ostatnim odcinkiem ze słonym chipsem. Tutaj jest ogóreczek, na którego głosowaliście, którego będziemy dzisiaj testować. Jest on w jakiejś wodzie. Jest on naprawdę duży. No a tutaj jest oczywiście Hot Spicy Pickle Hot Mama. No, a tego sobie zostawimy na inny odcinek. Ten myślę, że będzie ostry. Tak więc co, tego zostawiamy sobie na inny odcinek. A dzisiaj będziemy zajmować się tym oto gagatkiem Big Papa. No i do tego stestujemy sobie tego cukiereczka. Tak więc zaraz jak będzie moja kamerzystka gotowa, to będziemy robić test tego ogóra. Dobra widzowie, tak więc mamy tego ogóra. Mam również nożyczki, nie tak jak w ostatnim odcinku musieliśmy robić przerwę, żebym poszedł po nożyczki. Tak więc co? Pierwsze otwarcie. Powiem wam, że strasznie pachnie kiszonym ogórkiem. Powąchaj. Kiszony ogórek. Spróbujemy go wyciągnąć, ponieważ opakowanie jest pełne wody. Zobaczcie.
Ale ogórek.
W środku jest sporo wody. No i co? Będziemy go próbować. Naprawdę taki kiszony ogórek, strasznie kiszony. No to co? Wygłosowaliście, a ja testuję.
Smaczne? Smakuje ci?
Jest słony, tak jak kiszony ogórek. Jest słony, nawet bardzo. Ale jak dla mnie, to zwykły kiszony ogórek. A więc spróbuj sobie teraz ty i powiedz swoją opinię. Jest to oczywiście wyprodukowane w USA.
Zwykły ogórek. Zwykły ogórek.
Zwykły ogórek.
Kiszony.
Jak kiszony tak naprawdę. Myślałem, że będzie to lepsze, bo te trendy na YouTubie to wszystko. Myślałem, że naprawdę będzie jakiś taki pikantny posmak. Ale w następnym odcinku będzie testowana Hot Mama Spicy. Będzie ostry, mam nadzieję. No ale
Może ma taki dziwny trochę posmak, nie taki...
taki strasznie słony.
No taki inny w ogóle niż taki normalny ogórek.
No ale tak jak wam mówiłem wcześniej, cukiereczek dostaliśmy w gratisie. Tak więc też go sobie spróbujemy. Jest to taki, jak takie chipsy kiedyś były, takie orzechowe. Taka konsystencja.
Słodki, nie? Słodki jest, co nie? To ja nie będę próbować, bo wiem, co to jest. To nie smakuje.
Powiem wam, że smakuje to jak żelki. No ale dobra. Jeśli zostawicie pod tym odcinkiem 10 łapeczek w górę, wtedy wlatuje na odcinek Hot Mama. No i oczywiście, jeśli podobają wam się testy różnego jedzenia czy picia na tym kanale, to możecie dawać swoje jakieś propozycje w komentarzu, co byście chcieli na przykład, żebym następne stestował. Na ten moment będę miał jeszcze odcinek z ogórkiem Hot Mama. A wy oczywiście piszcie w komentarzu swoje propozycje. No i co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Subik, łapka w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!